Cześć, nazywam się Robert Kościuszko. Piszę powieści przygodowe dla tych, którzy pierwszy raz mnie widzą. Napisałem do tej pory siedemnaście tytułów i sprzedałem dwieście tysięcy książek. Oto przykłady moich e, powieści. Piszę nową powieść, Tobiasz. E, powieść o młodym człowieku, który wyrusza w podróż z zakamuflowanym aniołem, ale też i z innym ważnym bohaterem, czyli z psem. E, szukają rodzinnego złota, a znajdą coś, kogoś o wiele cenniejszego. Chciałem zaprosić Cię do tego, abyś wszedł do zespołu Roberta Kościuszko, abyś pomógł mi sfinansować czas mojej twórczej pracy, bo będę mniej zaangażowany w wydawnictwie Kościuszko, będę mniej tam sprzedawał, a czas w jakiś sposób musi być sfinansowany. Zapraszam Cię, przygotowałem wiele niespodzianek, zobaczysz pod filmikiem, jakie prezenty, jakie niespodzianki dla Ciebie mam przygotowane. Zapraszam Cię do współpracy.